Nie żyje Ewa Sałużanka. Przykre wieści obiegły Polskę. Informacja o śmierci Ewy Sałużanki poruszyła środowisko artystyczne i mieszkańców Jaworzna. Reżyserka była jedną z tych postaci, które pracowały po cichu, ale ich wpływ na kulturę okazał się trwały i znaczący. Dla wielu widzów na zawsze pozostanie współtwórczynią Alternatyw 4, dla innych mentorką, pedagożką i animatorką lokalnego życia kulturalnego. Odeszła współtwórczyni Alternatyw 4. Polska kultura w żałobie. Nie żyje Ewa Sałużanka, reżyserka, doktor sztuk filmowych, wieloletnia dyrektorka i pedagożka akademicka. W historii polskiej popkultury zapisała się jako współtwórczyni kultowego serialu Alternatywy 4, nad którym pracowała u boku Stanisława Barei. Choć jej nazwisko nie zawsze było na pierwszym planie, jej wkład w powstanie tej produkcji pozostaje niepodważalny. O śmierci reżyserki poinformowały władze Jaworzna, z którym była silnie związana przez wiele lat. Prezydent miasta Paweł Silbert w poruszającym oświadczeniu podkreślił, że Jaworzno nie było dla Ewy Sałużanki przypadkowym miejscem na mapie. Po latach spędzonych w Warszawie i Katowicach wróciła tu najpierw z powodów rodzinnych, a później świadomie zdecydowała, że właśnie tutaj chce żyć i pracować. Chciała być blisko ludzi. W oficjalnym komunikacie prezydent Jaworzna zwrócił uwagę na jej osobowość, otwartą, uważną i głęboko zaangażowaną w sprawy lokalnej społeczności. Sałużanka nie szukała anonimowości ani dystansu. Wolała codzienny kontakt z ludźmi, rozmowę i realne uczestnictwo w życiu miasta, które traktowała jak wspólnotę, a nie jedynie miejsce zamieszkania. Przez wiele lat Ewa Sałużanka kierowała Centrum Kultury Teatru Sztuk w Jaworznie, nadając tej instytucji wyrazisty, autorski charakter. Teatr postrzegała nie tylko jako formę artystycznej ekspresji, ale przede wszystkim jako przestrzeń dialogu, emocji i spotkań międzyludzkich. Właśnie w takim duchu budowała repertuar i pracowała z zespołem. Równolegle z działalnością reżyserską i dyrektorską prowadziła zajęcia na Wydziale Radia i Telewizji Krzysztofa Kieślowskiego Uniwersytetu Śląskiego. Dla studentów była nie tylko wykładowczynią, lecz także autorytetem i przewodniczką po świecie sztuki, uczącą wrażliwości, odpowiedzialności i myślenia o kulturze w szerszym, społecznym kontekście.
Choć Ewa Sałużanka odeszła, jej dorobek pozostaje żywy, zarówno w klasyce polskiej telewizji, jak i w pamięci widzów, studentów oraz współpracowników. Jak podkreślono w oficjalnym pożegnaniu, była osobą niezwykle mądrą, wrażliwą i zaangażowaną, która realnie współtworzyła kulturalną tożsamość Jaworzna i regionu.